Witam serdecznie z jesiennego ogrodu. Ogniseczko się pali, czyli zużywamy drewno kawałkowe na przyjemności, a nie w celach grzewczych, na przykład domu. Trochę nam tutaj strzela, więc pewnie na mikrofonie będzie słychać, sorry. Ale zostawmy to ognisko, bo to nie o ognisku dzisiaj film, tylko o pompie ciepła i pelecie, czyli o raporcie, który niedawno się ukazał. On został opublikowany przez Porozumienie Branżowe na Rzecz Efektywności Energetycznej. To każdy chyba już tak jak tą nazwę usłyszy, to powinien wiedzieć, o co chodzi. Do tego dołożył swoją rękę Polski Alarm Smogowy, chyba tak oni się nazywają. No i według nich wiadomo, co wygrywa, no chyba każdy wie, pompa ciepła i w zasadzie w każdym wypadku i w każdym przypadku. Czy to będzie mm, tylko same ogrzewanie, czy to będzie ogrzewanie plus woda, to wiadomo, że pompa ciepła według tego raportu wygrywa. Czy tak jest faktycznie? Ja Wam zaraz powiem. Sąsiad ma pelet, pelet, drugi sąsiad ma gaz. I na przykładzie mojego domu też zużycia, jak wygląda to porównanie. W sumie miało być tylko o pelecie, ale będzie też powiedziane, ile sąsiada kosztował tamten sezon zimowy. Raz w roku tankuje, ma zbiornik zakopany, nie dokupuje potem, starcza mu w tym zbiorniku na, na rok, ale mniejsza z tym. No i tak, mój dom zużywa energii elektrycznej na ogrzewanie i na ciepłą wodę od trzech do trzech i pół tysiąca kilowatogodzin. Jak jest taka spokojniejsza zima albo się po prostu mniej wody zużywa tej użytkowej, gorącej, ciepłej, no to wiadomo, że wtedy pewnie z trzy tysiące ten dom zużywa. Mój stumetrowy dom, sto dziesięć dokładnie, bo y, tam, gdzie stoi pompa, też jest pomieszczenie ogrzewane. E, I teraz do czego zmierzam? Bo ktoś powie, że no kurcza, dużo, nie? Więc na pewno masz dziurawca albo pompa jest jakaś dziadowska. Bo tam według tego raportu, oczywiście mój dom powinien, powinienem według ich wyliczeń, mój dom potrzebuje sześć tysięcy kilowatogodzin energii, sześć i pół tak powiedzmy, nawet z wodą to siedem tysięcy kilowatogodzin na rok, czyli mm, średnio sześćdziesiąt chyba, jak się nie mylę, sześćdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok, czyli tak gdzieś sześć i pół, siedem tysięcy, już mówię z wodą od razu, bo czyli dom jest jeszcze lepiej, ja mam rekuperację przecież też.
I mój dom według ich wyliczeń, bo oni tam robią skop, skop to jest to, ile weźmiecie energii, czyli inaczej, ile wyprodukujecie energii cieplnej z jednej kilowatogodziny energii elektrycznej. Czyli oni najczęściej liczą to pięć, przeszło pięć nawet, cztery z groszami. Poniżej cztery w jednym chyba tam wypadku było. A to są skopy dla normalnych stref w kraju naszym, gdzie jest umiarkowana taka temperatura, jesteśmy w strefie umiarkowanej, jest nieprawdziwy. U mnie ten skop, jak Wam powiedziałem, wychodzi gdzieś dwa, dwa i, przepraszam, może zaniżyłem trochę, dwa i pół, trzy, jakby było, nie byłoby potrzeba mm, wody użytkowej, a jak z wodą użytkową, to on wychodzi taki maks dwa i pół. No i oni tam podają, najprawdopodobniej dane czerpią z kart technicznych, z kart katalogowych pomp ciepła, bo u nas, ja rozumiem, że ktoś tam koło Wrocławia może mieć lepszy ten skop, czyli więcej tej energii cieplnej wyprodukuje z jednej kilowatogodziny energii elektrycznej niż ja tutaj w północno-wschodniej Polsce. Ale tak w ogóle to ten raport nie wiadomo do końca na czym się opiera. Na przykład dla pompy ciepła jest podawany, czasami jest podawany y, temperatura do trzydziestu pięciu stopni, wtedy tam ładne wyniki zachodzą, czyli do podłogówki. Jak ogrzewamy podłogówką e, i pięćdziesiąt pięć, tam już te wyniki wychodzą słabsze, bo wtedy to jest wiadomo na grzejniki temperatura, a przy kotłach na pelet albo na gaz podawane są tylko temperatury zasilania pięćdziesiąt pięć stopni. Nie ma już trzydzieści pięć, tak jakby peleciakiem czy też piecem gazowym nie można by było zasilać podłogówki, tak? Tutaj jest ta już też taka machlojka, moim zdaniem przynajmniej. Poza tym kocioł na pelet jest, jak oni pokazują, to jest sprawność osiemdziesiąt cztery procent. A z tego co ja wiem, to nowoczesne kotły klasy piątej co najmniej, bo teraz tylko takie możemy montować oficjalnie, ma minimalną sprawność na poziomie osiemdziesiąt osiem procent, czyli oni trochę tu zaniżają, a wiele kotłów ma sprawność powyżej dziewięćdziesiąt procent. Więc do końca ja bym w te raporty nie wierzył. Teraz Wam powiem jeszcze na szybko, <clears throat> jeszcze coś Wam tutaj dodam. Te raporty potem są wykorzystywane przez handlarzy, którzy mm, oferują Wam pompy ciepła Bo to według tych raportów jest najtańsze ogrzewanie. Ja nie mam nic do pomp ciepła, ja mam pompę ciepła, jestem zadowolony, fajnie grzeje. To, że u mnie akurat dużo bierze, nie wiem, czymś jest tam spowodowane, nie wnikam ze względu na to, że jestem na starych zasadach i mam panele na dachu, więc mnie jakby nie interesuje, czy, czy, czy mi dużo bierze, czy mniej. A jak się skończą stare zasady, to będę myślał wtedy, o ile oczywiście dożyję, do tego, co tam zrobić, co zmienić, może coś innego zamontować, jakieś inne, inne źródło ogrzewania, nie? Na razie mnie to nie dotyczy. Ale wykorzystywany jest ten raport przez właśnie handlarzy do tego, żeby wciskać ludziom pompy ciepła. A trzeba pamiętać, że ile pompa ciepła jest bardzo fajnym źródłem ogrzewania w nowo budowanych domach, ewentualnie w dobrze ocieplonych domach, do ogrzewania z ogrzewaniem podłogowym. One się tam najlepiej sprawdzają. Jeżeli mamy grzejniki, wiadomo, że zużycie energii będzie większe. Oczywiście też pompa sobie poradzi, ale zagrzać wodę do trzydziestu pięciu stopni, albo na przykład do trzydziestu, a do pięćdziesięciu albo pięćdziesięciu pięciu, wiadomo, że energii potrzeba więcej. I teraz, tak jak Wam mówiłem, powiedzmy, że mam zużycie, ta zima była słaba, więc tam poniżej trzech wyszło, ale trzy tysiące kilowatogodzin to przy dzisiejszych cenach, gdybym miał płacić, to jest jakieś trzy i pół tysiąca złotych rocznie. Ogrzewanie i ciepła woda. Sąsiad z peletem. Dwie i pół tony peletu na rok i to o tako, też z ciepłą wodą, jedna osoba więcej do ciepłej wody. Trzy, dwie i pół tony peletu to jest, nawet licząc po mm, tysiąc pięćset, to jest trzy tysiące siedemset złotych, tak? Czyli porównywalnie jak u mnie. Drugi sąsiad z gazem. W ubiegłym roku, nie w ubiegłym, w ubiegły sezon, bo on tankuje raz w roku, więc w tym roku w lato tankował trzy tysiące złotych zapłacił za, za gaz. On będzie tankował dopiero znowu na następny rok, więc nie wiadomo, ile będzie kosztowała ta zima, ale tamta zima kosztowała go tylko trzy tysiące złotych, czyli na gazie z butli, zakopanej butli, wyszło mu taniej niż mi wyszłoby przy pompie ciepła w domu dobrze też ocieplonym, tak mi się wydaje, bo sam go robiłem, z rekuperacją. Sąsiad rekuperacji nie ma. Fakt, że ma troszkę mniejsze, mniejszą powierzchnię, ale ma też garaż ogrzewany, a wiadomo, że garażem sporo tego ciepła ucieka, jak się drzwi otwiera. Także nie ma tutaj jakby, nie wierzyłbym do końca w te raporty. Kurczę, to dym leci trochę, nie wiem, czy to nie przeszkadza. Do końca bym w te raporty nie wierzył, ze względu na to szczególnie, że te raporty i wyliczenia robi organizacja, która, można powiedzieć, to jest Zielony Ład, która ma W założeniu, jakby tym statucie swoim, walczyć o polską niezależność klimatyczną. Co wybierzecie, wybierzecie do domu, to już każdego sprawa indywidualna. Pompa, ja Wam powiedziałem, fajna sprawa. U jednego ona będzie zużywała z wodą dwa tysiące kilowatogodzin, u drugiego cztery tysiące kilowatogodzin, bo zależy, gdzie dom jest położony, czy gdzieś tutaj jak u mnie na północnym wschodzie, czy gdzieś tam na południu albo na zachodzie Polski. Nawet taki sam dom będzie miał inne zużycie energii i nawet mając taką samą pompę, te y, koszty ogrzewania i podgrzania ciepłej wody będą po prostu inne. I to każdy powinien mieć na względzie. Pompa ma to, ten plus, że jest totalnie bezobsługowa. Oczywiście jak się nie popsuje, ale to chyba każdy rozumie. Każde urządzenie może się popsuć. Pelet, gaz jest tak samo bezobsługowy i niektórzy mówią, że jest drogi. Drogi jest chyba ten z rury, czyli z drogi. Jak bierzecie, to on jest drogi, bo tam jest cena regulowana, zawyżona. A, a tutaj jak prywatnie bierzecie, to gaz jest dużo tańszy. Ja nie pytałem się, ile litrów tutaj tankował, ale trzy tysiące na ogrzanie domu i na ciepłą wodę to naprawdę nie jest dużo. W spółdzielni, gdybyście mieli pięćdziesięciometrowe w bloku, pięćdziesięciometrowe mieszkanie, zapłaciliście by, zapłacilibyście za ogrzewanie systemowe pewnie z dwa razy więcej. Czyli no może dwa razy nie, ale powiedzmy tak z półtorej, tak? Czyli nie trzy, a cztery albo pięć tysięcy za pięćdziesiąt metrów mieszkania, a nie za stumetrowy domek. Przy pelecie tak samo jest trochę roboty, ale nie jest to jakieś tam bardzo mocno uciążliwe. Jak macie duży zasyp, no to raz w tygodniu zasypujecie, raz w tygodniu albo i rzadziej wybierzecie popiół. Nie jest to też problematyczne. Oczywiście tak samo może coś tam się zepsuć, czy to zapalniczka, czy podajnik, no ale to tak jak w każdym urządzeniu elektrycznym. Wybór należy do Was. Ja na przykład cieszę się z tego, że Polacy nie idą jak te takie szare gęsi, że tylko pompa i nic więcej, bo to jest najtańsze i koniec, tak? Że idą też częściowo w gaz, w dużej mierze teraz w pelet, czyli w takie źródło odnawialne, bo to cały czas drzewa rosną, prawda? Więc to, co spalacie, to potem drzewo to sobie yy, wyrośnie i znowu jest z tego pelet, więc pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat i się to odtwarza. Inaczej jak na przykład gaz, który potrzebuje lat milionów, wiadomo. Z czasem to ogrzewanie za, z gazem będzie troszkę droższe, bo tam podatki wejdą, ale że jak już będzie dużo droższe, za dziesięć lat powiedzmy, to wtedy po prostu ludzie, ci, którzy mają gaz dzisiaj, zmienią źródło ogrzewania na coś innego, bo dziesięcioletnie piece oczywiście można mieć dłużej, ale dziesięcioletnie piece czy też pompy, to już w tym momencie trzeba myśleć o tym, że może czas zmienić te źródło ogrzewania. Także te raporty to można, powiem Wam szczerze, o kant D rozbić, bo to tylko teoria. Oni biorą, tak jak Wam chyba mówiłem, pewnie te dane z kart katalogowych, a one zupełnie nie mają się tak naprawdę Odzwierciedlenia w rzeczywistości, czyli tu, gdzie żyjemy. Może u kogoś tam będzie się to zgadzało, u mnie niestety się to nie zgadza. To, co oni tam sobie wyliczyli teoretycznie. No, ale takie jest życie, yy, także kto chce zakładać te piece, kotły na pelet, kto chce na gaz, kto chce na kawałki drewna, czyli piece też zgazowujące drewno, a kto chce pompę. I tu nie powinniśmy się kierować tym, co gdzieś nam tam ludzie mówią, a szczególnie na przykład na Facebooku. Wow, tamto fachowcy są tacy super, że, że tylko powiedzmy to zaślepienie. A wiecie dlaczego tak mówią? Bo ja to mam, dlatego to jest najlepsze. Wcale nie, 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 nie znają powiedzmy innego źródła ogrzewania, nie wnikają w to, a znając życie jak ja mam, to jest to najlepsze, a sąsiad to ma gorsze. A u mnie widzicie, wychodzi, że pelet wyszedł porównywalnie z moją pompą ciepła, a gazem ogrzanie i podgrzanie ciepłej wody w tym roku było jeszcze tańsze. W ten poprzedni sezon zimowy było tańsze niż mojego domu ogrzewanym, ogrzewanego pompą, czyli prądem, i kolegi peletem. Życie, jak to się mówi. No dobra, słoneczko zaszło, także pamiętajcie jedną rzecz. Nie ma czegoś takiego jak najtańsze ogrzewanie na stałe, bo w jednym roku może być to tańsze, za rok może być coś innego tańsze, a za trzy czy za pięć lat może być coś jeszcze zupełnie innego tańsze. Oczywiście piec na drewno, no to wiadomo, drewno ze swojego lasu, samowyrób, e, samemu pocięcie, no to wtedy jest jakby tanio, no ale trzeba troszeczkę swojego czasu, swojej siły w to włożyć. Niektórzy oczywiście powiedzą, że nie, bo oni wolą z rodziną posiedzieć, ale to taka wymówka po prostu jest, żeby więcej czasu najprawdopodobniej posiedzieć przed telewizorem, ewentualnie tam, nie wiem, przed telefonem, bo teraz większość ludzi siedzi przed telefonami, nie? I tyle. Także nie patrzcie też na to, co w tych raportach jest zapisane, bo to nie do końca jest moim zdaniem prawda. Nie znamy konkretnych dokładnie danych, jak oni to liczą, po ile liczą prąd na przykład, po ile liczą pelet za tonę. Próby takie oszukiwania w tych, w tych ile piec na pelet ma sprawności, tak? Tak samo tutaj nie sprawdzałem akurat, jak oni tam pokazują sprawność piecu na gaz, czy tam kotła na gaz, a pompa ma działać, bo tak w książce zostało zapisane. W książce, pamiętajcie, producenta. Tam są te robione rzeczy różne, jak gdyby W takich laboratoryjnych warunkach. To nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Jeżeli ktoś tam Wam powie, że mam gruntówkę i skop mam pięć, bo tak przecież tam i mi tyle pokazuje, to też tak do końca ja bym w to nie wierzył. Ze względu na to, no niby gruntówka ma e, stałe źródło zasilania, tak? Czyli te dolne w ziemi, które jest. I niektórzy mówią, że ma stałe, bo ma osiem stopni. To jest też nieprawdą, bo ja mam znajomego wioskę dalej, który ma gruntówkę i jemu dolne źródło potrafi się wyziębić do dwóch stopni, więc skop automatycznie też spadnie. Także teoria to jedno, a praktyka to drugie. U mnie na dzień dzisiejszy ogólnie wychodzi to porównywalnie tak samo jak drewno, jak wychodzi pelet i tak samo jak gaz. Pozdrawiam, zdróweczka i do ogródka, bo jesień wymaga trochę pracy w ogrodzie. Trzymajcie się.